Cześć, to ja, Erwin, witajcie na kanale Erwinomania. Dziś otwieramy 22 okienko z kalendarza adwentowego. Kolejna promka z Snorantem, z Paradoksa i czy to ta część żółta Snoranta. To czy jego kurtka z kapturem, czy jego część ciała? Napiszcie o tym w komentarzu i zachęcam do lajkowania, subskrybowania i łapeczek w górę. Dziękuję, pa.